No dzień dobry, cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, jak to się w ogóle w sumie stało, że ja zostałem tatuatorem. I może jest to taki trochę film, który podpowie innym osobom, które chciałyby zacząć tatuować, jak zacząć tatuować, czy jak do tego dojść. Myślę, że za mną jest bardzo długa droga i wiele różnych rzeczy wydarzyło się, które sprawiły, że jestem tu, gdzie jestem, bo jestem aktualnie w miejscu, w którym tatuuję na co dzień. I jest to tak naprawdę moja praca, aczkolwiek nie lubię mówić o tym, że jest to moja praca, bo jest to coś, co mnie jara i co chcę, żeby mnie jarało jak najdłużej. W każdym razie, jeśli miałbym o tym wszystkim opowiedzieć, myślę, że wypadałoby się cofnąć do tyłu, do tyłu, czyli do szkoły podstawowej. Ja byłem raczej dzieckiem, które... Kotek, cześć. Hej, dzień dobry. Będziemy się głaskać? Cześć. Piup, piup. No kotek. Normalnie sobie tu chillujemy. Fajnie, fajny jesteś. Rudy, fajny kotek. Fajną obrożę masz. Słuchaj, ale ja muszę nagrywać dalej, wiesz? Chyba że chcesz ze mną nagrywać. Jaki fajny rudzielec. Dobra, stary, muszę iść. Ojej, a ty chcesz chyba mizianko mocne, co? Ty chcesz chyba mocne mizianko, co? Brudny jesteś teraz. Mhm. Dobra, stary, idę dalej, okej? Dobra. Cześć. Pa, pa. Co za miłe spotkanie. Prawie zawsze jak jestem w tym parku, znaczy prawie zawsze, nie no, po prostu od czasu do czasu tu się pojawiają jakieś koty, które chcą po prostu się pogłaskać. W każdym razie myślę, że trzeba byłoby się cofnąć do podstawówki. Ja raczej byłem takim dzieckiem, które raczej było nakierowane bardziej na sport niż na jakieś artystyczne rzeczy, rysowanie i tak dalej, i tak dalej. Byłem generalnie w klubie siatkarskim, kochani nawet. Grałem bardzo dużo w siatkówkę i wszystko sprowadzało się do tego, że w przyszłości raczej będę siatkarzem albo będę osobą związaną ze sportem. No i pod koniec gimnazjum już plus minus wiedziałem, z czym to się jakby wiąże i wciąż mnie to bardzo interesowało, ale wydaje mi się, że czułem, że chcę obrać trochę inną drogę, że chcę robić coś innego w życiu i to był taki moment, gdzie było trzeba też wybrać, co będę dalej robił. Czyli technikum albo liceum. No właśnie, czy technikum, czy liceum. I pamiętam, stwierdziłem, że ja chcę robić coś innego. Ja bardzo się wtedy zacząłem interesować fotografią.
Zdjęciami, aparatami i tak dalej. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, nie pytajcie. Też w tamtym czasie pracowałem, tak naprawdę byłem takim asystentem operatora, można powiedzieć. Pracowałem z kamerami, ale wydaje mi się, że ta praca raczej w żaden sposób nie rozbudziła we mnie tej pasji do fotografii i aparatów, ale gdzieś tam ta pasja się pojawiła. Także zaaplikowałem do technikum na kierunek fototechnik. Udało mi się dostać, z czego byłem bardzo zadowolony, bo wiecie, moje wyniki w nauce raczej nie były najwyższe, nie były też najniższe. Jakby ja raczej miałem takie trójki, czwórki, ale technikum, do którego poszedłem, czyli do ZSE, to jest taka szkoła w Poznaniu, no ona ten próg dostania się miała dość wysoki. Była to wtedy złota szkoła z oznaczeniem złotej szkoły, co znaczy, że po prostu wyniki maturalne były dość dobre w porównaniu do innych szkół. No i generalnie, że wyniki w nauce uczniów były dość wysokie. Także no ja byłem na maksa zestresowany tym, czy się dostanę, czy się nie dostanę. To ważyło na tym, jak będzie wyglądać dalej moja przyszłość. No i jak się możecie domyślić, udało mi się dostać. Z tego, co pamiętam, to tam był jakiś taki jakby próg czy wynik, który mi pokazywał, jaka była szansa, że się mogę nie dostać. <laughs> I jakoś mi się udało po prostu. Jestem z tego dumny, ok? Jestem z tego dumny. Bo tak jak mówiłem, no ja nie miałem najlepszych wyników w nauce, no ale nie miałem tak najgorszych, ok? I zaczęła się wtedy moja przygoda z fotografią i z grafiką, bo tak naprawdę to był fototechnik. Aktualnie ten kierunek nazywa się technik multimedii i fotografii, czy coś takiego. Więc na dobrą sprawę tam nie tylko była fotografia. Zresztą fotografia tak na dobrą sprawę to nie tylko są aparaty i robienie zdjęć, tylko też obróbka i inne rzeczy z tym związane. Pamiętam, że w tamtych latach byłem mega pogubiony, w sensie <laughs> pogubiony, no nie wiedziałem, jak będzie moja przyszłość wyglądać, bo wiecie, jakby pasja pasją i czułem, że to jest coś, co ja chcę robić. Jakby fotografia mnie bardzo interesowała, ale jednak miałem tą świadomość, że jestem w szkole, w której gdzieś tam poziom jednak jest dość wysoki i jakby czułem, że fotografia to moja pasja, ale że może mi się to zmienić. Wiecie, jesteście młodą osobą, dalej jestem młodą osobą i nie wiem tak naprawdę, co chcę robić do końca życia, ale wtedy bardzo nie wiedziałem, ok? No i pamiętam, że zrobiło na mnie bardzo wrażenie to, że mieliśmy tam bardzo różne zajęcia, bardzo różne przedmioty. No i właśnie na jednym z tych przedmiotów zajmowaliśmy się grafiką.
Był to taki przedmiot, w którym myślę bardzo ogólnie poruszaliśmy właśnie grafikę, czyli jakieś takie photoshopy, ilustratory, takie sprawy. I tam na bodajże, nie wiem, dwóch czy trzech, czy może czterech lekcjach poruszaliśmy temat grafiki wektorowej w taki sposób, że poruszaliśmy go w sposób praktyczny. Czyli tak naprawdę tworzyliśmy grafiki wektorowe. Na tych lekcjach musieliśmy robić jakieś takie różne symbole wektorowe, różne generalnie projekty związane z wektorowymi grafikami. Pamiętam, że pracowaliśmy wtedy w Illustratorze od Adobe i coś mi wtedy pykło, bo wiecie co, jakby bardzo mi się to spodobało. To było bardzo ciekawe, że tak naprawdę ten kierunek, tak jak mówiłem, jest jakby związany głównie z fotografią, ale jednak gdzieś tam ta grafika musiała wystąpić i była, co mnie bardzo cieszy. No i do teraz pamiętam, że mieliśmy jakiś taki projekt, jakieś takie zadanie, które mieliśmy robić tak naprawdę w domu. I pamiętam, jak pierwszy raz robiłem ten projekt, usiadłem sobie w domu przed komputerem i miałem po prostu frajdę z tego, miałem fun. To był chyba jeden z takich pierwszych projektów, no nie, no były jeszcze inne projekty fotograficzne, które też mnie bardzo jakby jarały, no bo tak jak mówię, pasja do fotografii wtedy była mocna, ale myślę, że to był jeden z takich pierwszych projektów, które faktycznie, że poczułem coś więcej, wiecie, o co chodzi, poczułem coś głęboko w serduszku. No i robiliśmy te projekty, robiliśmy te projekty, z projektu na projekt czułem się gdzieś tam coraz bardziej komfortowo w tym programie, aż któregoś razu pamiętam, że uświadomiłem sobie, że ja tak naprawdę te projekty mogę wydziarać. To już wtedy był okres, kiedy zacząłem się interesować tatuażami. Miałem osiemnastkę, więc wtedy też jakoś miałem swój pierwszy tatuaż. Zrobiłem swój pierwszy tatuaż na sobie i powoli to zaczęło mi się po prostu zazębiać. Tworzenie tych projektów do szkoły z tatuowaniem. Wtedy też jakoś zaczęła się pandemia i no ja miałem więcej czasu. Myślę, że wszyscy w pandemii jakoś mieliśmy więcej czasu. Pamiętam, że moje lekcje w szkole wyglądały tak, że siedziałem przed komputerem i tak naprawdę nie musiałem być tak bardzo, wiecie, aktywny, jakbym był w szkole, tak jak byłem wtedy przed komputerem. Miałem po prostu wolne ręce, że tak powiem. Musiałem coś porobić. Więc pamiętam, że zacząłem wtedy już rysować i pamiętam, że kupiłem wtedy mój pierwszy jakiś set do dziarania. Były to jakieś, nie wiem, podstawowe igły, które gdzieś tam znalazłem w internecie. Oczywiście były tu już jakieś sterylne igły, kochani, to jest bardzo ważne. I pamiętam, że moje pierwsze projekty zacząłem odbijać na bananach, na sztucznych skórach i zacząłem się uczyć. Zacząłem się uczyć. Zacząłem się uczyć handpoke'u. Dziarałem banany, dziarałem pomarańcza.
Dziarałem sztuczne skóry, do teraz to pamiętam, to był duży fun. Nie wiedziałem, co robię, ale to był naprawdę duży fun. No i był taki moment, kiedy czułem się na tyle komfortowo, że chciałem to jakoś bardziej rozwinąć. Chciałem coś więcej zrobić, wiecie, o co chodzi. No więc stwierdziłem, że chyba jest czas wydzierać siebie samego. Pamiętam też, że jak ja się uczyłem właśnie dziarać i zacząłem się tym wszystkim interesować, ja miałem wielkiego bzika na punkcie dezynfekcji i generalnie tego, żeby wszystko było po prostu wykonywane bezpiecznie. Więc o to się nie martwcie. Myślę, że jest to jedna z ważniejszych rzeczy, jeśli chodzi właśnie o tatuowanie. Żeby było to po prostu bezpiecznie. Żeby to, co ma być zdezynfekowane, było zdezynfekowane. Więc nastąpił ten moment pierwszego tatuażu. Na mnie, samym. Pamiętam, że zrobiłem u siebie w pokoju takiego małego duszka przy kostce. Był on bolesny, kostka jest bolesna, okej. I czy był to jeden z najpiękniejszych tatuaży na świecie? Oczywiście, że nie. Ale myślę, że był to jeden z ważniejszych tatuaży, jakie zrobiłem, bo był to tak naprawdę pierwszy tatuaż, który zrobiłem na skórze. Aktualnie jest on zakryty taką kropką, takim kółkiem, które jest wypełnione. Obok tego kółka jest napis nic. To taki żart, taki inside joke w kierunku mnie samego, wiecie, o co chodzi. W każdym razie duszek się spodobał moim najbliższym znajomym, no i wiecie, co było dalej. Znajomi też chcieli jakieś podobne właśnie dziarki tego typu, no więc takowe dziarki zrobiliśmy. I widziałem, że z dziarki na dziarkę naprawdę czuję się coraz bardziej komfortowo, coraz bardziej wiem, co robię. Tym bardziej, że ja naprawdę, kochani, ja miałem mocnego bzika na punkcie tatuowania, nie? Jakby dalej mam. Ale pamiętam, że wtedy ja obejrzałem chyba wszystkie możliwe filmiki w internecie dotyczące tatuowania i tak dalej, i tak dalej. I czułem, że to jest po prostu to. Oczywiście teraz raczej nie zachęcam do dziarania w domu, ale jakby, kochani, musicie wiedzieć, że jeśli robicie wszystko bezpiecznie, jest wszystko zdezynfekowane tak, jak powinno być, wszystko jest przygotowane tak, jak powinno być, to naprawdę szansa infekcji jest niska. Także nie zachęcam. Ale jest to możliwe. No i jak już skończyłem dziarać znajomych, to nadszedł czas na osoby, które napisały do mnie przez internet. Pamiętam, że wtedy już miałem założonego Instagrama, wstawiałem tam jakieś właśnie wzorki, które wtedy rysowałem i pamiętam, że jak napisała do mnie pierwsza osoba o dziarkę, ja byłem zszokowany. Szczerze mówiąc, jakby wiecie, to był taki moment, gdzie już zacząłem dziarać znajomych, więc też byłem przygotowany na to, że zaraz będę jakby dziarać osoby, których nie znam, które po prostu chcą ode mnie dziarkę, bo widzą, że wstawiłem jakąś dziarkę na Instagramie i im się po prostu spodobała. Ale było dla mnie to bardzo takie, wiecie, stresujące, odklejone. I do teraz pamiętam swój pierwszy tatuaż. <laughs> Robiłem go na znaczy pierwszy tatuaż na osobie, której na dobrą sprawę nie znałem. Było to jakby znajoma znajomej, jakoś tak to było. Robiliśmy ją na biurku, ale wszystko oczywiście było zdezynfekowane, ok? Teraz jakby, wiecie, Teraz patrzę trochę na to inaczej, ale było bezpiecznie. I pamiętam, że poziom mojego stresu był po prostu wywalony w kosmos, ok? Jak dziaracie kogoś, kogo nie znacie, jak zaczynacie dziarać, to jest jednak trochę inny poziom, inny poziom, inny poziom stresu. Pamiętam, że zrobiliśmy ten tatuaż. Wyszedł on moim zdaniem spoko. Osobie, która przyszła na ten tatuaż, też się bardzo podobał. Także myślę, że to był mój taki, wiecie, pierwszy mini sukces, jeśli o to chodzi. No i potem już jakoś poszło. Inne osoby, które widziały dziarki moje na innych osobach, też chciały ten tatuaż. Znaczy ten tatuaż, jakiś po prostu tatuaż. I następne osoby po prostu przychodziły. Coraz więcej dziarałem, dziarałem coraz więcej. I w ten sposób myślę, że doszedłem do takiego poziomu, gdzie zacząłem na tyle ogarniać, że był to moment, kiedy wypadałoby po prostu zacząć tatuować w studiu, ok? I jeszcze raz mówię, jakby nie zalecam, kochani, tatuowania w domu. Jeśli chcecie zacząć dziarać, myślę, że można zacząć dziarać w zaciszu domowym, na przykład second skina czy jakieś owocki. Ale jeśli chodzi o tatuowanie innych osób, raczej polecałbym już tatuować w studiu i generalnie też myślę, że skorzystanie z tak zwanego <laughs> jak to jest po angielsku, apprenticeship?
Apprenticeship.
No, że się uczysz po prostu u innego tatuatora lub tatuatorki. Myślę, że jest to aktualnie najlepszy sposób, tym bardziej, że kochani, w ten sposób nie uczycie się złych nawyków i złych rzeczy. W momencie, kiedy uczycie się sami, tym bardziej z internetu, naprawdę bardzo łatwo przyswoić rzeczy lub wiedzę, która po prostu nie służy wam, ani nie służy osobom, które dziaracie. Au, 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 au. No i przechodząc dalej, trafiłem do pierwszego studia. Myślę, że wtedy już na tyle ogarniałem, że czułem się bardziej komfortowo. Myślę, że wciąż byłem, wiecie, bardzo zestresowany każdym tatuażem, bo były to moje początki, a też generalnie jestem raczej osobą, której zależy, żeby wszystko było po prostu, wiecie, idealnie. To też budzi to we mnie tyle emocji. No i po pierwszym studiu tatuażu nadszedł czas na drugie studio tatuażu. Po drugim studiu tatuażu nadszedł czas na trzecie studio tatuażu. By nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale czasem po prostu zmiana miejsca, w którym się pracuje, jest potrzebna po prostu i nie zawsze jest to związane z czymś negatywnym. Także w ten sposób, kochani, trafiłem do Słońca, w którym aktualnie tatuuję i myślę, że Słońce było już takim miejscem, w którym faktycznie poczułem się w pełni kompetentny tego, co robię. Oczywiście nie twierdzę, że te parę lat do tyłu czy w innych studiach nie byłem kompetentny, ale wiecie, wydaje mi się, że tatuowanie jest na tyle szerokim tematem i naprawdę trzeba zrobić tyle, kochani, dziarek W tylu różnych miejscach, żeby wyczuć dane skóry, żeby wyczuć, jak dane rzeczy się robi. I też tutaj w słońcu zacząłem w końcu, po takim czasie tatuować maszynką. Ja cały czas powtarzam, że ja wciąż tatuuję handpoke'iem, bo jest to coś, co mnie jara. Sądzę, że handpoke jest super, jeśli chodzi o sam fakt wbijania każdej kropki pojedynczo, ale po prostu wydaje mi się, że moje prace były coraz bardziej skomplikowane, coraz bardziej rozbudowane i jednak dla komfortu osoby, którą dziaram, warto było po prostu wziąć maszynkę do ręki, żeby po prostu te tatuaże robić szybciej i sprawniej. Bo na przykład wyobraźcie sobie, nie wiem, wielkie pole, które trzeba wypełnić kolorem, załóżmy. No i w momencie, kiedy tatuuję się handpoke'iem, to pole trzeba, wiecie, kropka po kropce, nie? Maszynką oczywiście, jakby maszynka też robi kropka po kropce, tylko te wbicia są o wiele, wiele szybsze i po prostu ta praca idzie o wiele, wiele szybciej. I w ten sposób jestem tu, gdzie jestem. Wydaje mi się, że tak naprawdę social media, głównie Instagram, pozwolił mi na tyle rozbudować chętnych na moje tatuaże, żeby móc być w tym miejscu, w którym jestem i by móc tatuować na takim poziomie, na którym tatuuję. Bo naprawdę myślę, że im więcej tatuaży się zrobi, tym wasza praca jest faktycznie lepsza, po prostu. Zazwyczaj raczej tak jest, nie? Że im więcej robicie danej rzeczy, tym jesteście lepsi w tym. I to właściwie tyle. Mam nadzieję, że moja droga tatuatorska będzie jeszcze trwać w najlepsze. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wciąż po 5 w sumie latach bardzo lubię to, co robię cały czas. I bardzo się cieszę, że mogę robić to, co robię. Ja zawsze powtarzam, że robietudziarki to nie tylko ja i przede wszystkim to nie ja, tylko wszystkie osoby, które przychodzą na te dziarki i wszystkie osoby, które właśnie wspierają mnie w social mediach, są zainteresowane moim contentem, lubią mój content, lubią moje wzorki, lubią, jak rysuję kotki i lubią kreskę mojego kota. Myślę, że to jest ta rzecz i myślę, że to jest właśnie ta rzecz, która cały czas mnie pcha do przodu i to jest ta rzecz, która pozwala mi po 5 latach robienia dosłownie tego samego wciąż mieć na to zajawkę i wciąż lubić to, co robię. Poczucie tego, że tak naprawdę nie jestem, wiecie, nie jestem w tym sam, jakby nie wiem, jak to powiedzieć, no bo jakby to nie jest tak, że ktoś ze mną rysuje te wzorki, ale trochę jakby w ten sposób to czuję i myślę, że to właśnie jest super w tym. Także osoby, które mają w planach zacząć tatuować, mam nadzieję, że coś z tego dla siebie wyciągnęliście. Osoby, które tutaj po prostu wpadły posłuchać mojego japingu, super, dziękuję. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście i życzę wam wszystkiego dobrego w tym Pięknym, prawie słonecznym dniu, bo już w sumie nie, bo słońce jest gdzieś tam za chmurką, ale mam nadzieję i mam nadzieję, że wy też macie nadzieję, że wkrótce to słoneczko do nas wróci, już troszeczkę wraca. Zapraszam was oczywiście na moje social media, robietudziarki. Zapraszam was na dziarkę przede wszystkim, nie? I wszystkiego dobrego wam życzę.